Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z pracą. Tytuł odcinka: Dlaczego warto zostać żołnierzem zawodowym? Jest to część druga. O czym jeszcze chciałem, słuchajcie, powiedzieć? Po pierwsze, zapraszam do oglądania części pierwszej, w której już powiedziałem, jakie są plusy tego, że my zostaniemy żołnierzem zawodowym. Plusy są po pierwsze takie, nie minusy, ale plusem jest to, że my będziemy mieli do czynienia, słuchajcie, z dyscypliną. My dzięki temu będziemy obywatelem, żołnierzem zdyscyplinowanym, a więc będziemy posiadali, kierowali się w tym swoim życiu pewnymi normami społecznymi, pewnymi normami współdziałania w grupie, będziemy mieli ukształtowane sumienie. O, tak to powiem. Będziemy mieli dzięki temu, kierowali się w tym swoim życiu pewnymi zasadami, stałymi zasadami. A tych zasad nauczy nas wojsko poprzez regulamin i dyscyplinę. Ktoś powie, ja się tego boję, to mi jest niepotrzebne. Słuchajcie, właśnie, żeby być osobą szczęśliwą, to powinniśmy kierować się jakimiś zasadami. I o tym chciałem powiedzieć. Ale dobra, to mówiłem w poprzednim odcinku. O czym jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć o tym, że jeżeli my będziemy pracować w wojsku, to w tym wojsku jest, słuchajcie, wszystko poukładane, tak to powiem. Na czym polega to, że właśnie jest wszystko poukładane? Słuchajcie, wszystko jest tak, jak powinno być, ponieważ w wojsku, słuchajcie, jest duży nacisk na to, że w wojsku są pewne procedury. Te procedury są uregulowane prawnie. To są procedury, które nie mogą być zmienione z dnia na dzień. To są również uposażenie finansowe jest uwzględnione poprzez wzrost inflacji. Czyli te uposażenie wojskowe bardzo szybko reaguje, wzrostem oczywiście tego uposażenia, poprzez to, jeżeli jest wysoka inflacja, to te uposażenie zaraz nadąża za tą inflacją. A więc my cały czas mamy tą, te zarobki są takie, że gwarantują nam siłę nabywczą tych pieniędzy. Ta siła nabywcza tych pieniędzy nie maleje, ponieważ my systematycznie dostajemy podwyżki. To mówię tu o finansach, bo te finanse w dzisiejszych czasach są priorytetem, tak? Chociaż w mojej ocenie warto iść do wojska nie dlatego, żeby więcej zarabiać, bo wtedy długo nie wytrzymamy w tym wojsku. Myślę, że inne wartości powinny nami kierować.
Nie chcę mówić tu górnolotnie, tak? Ale wszyscy wiemy, co jest napisane na sztandarach wojskowych. I jeśli tym się kierujemy, a tym się będziemy kierować, nawet jeżeli na początku, tak jak ja pamiętam, miałem osiemnaście lat. Co to jest osiemnaście lat? Ja nic o życiu nie wiedziałem, ale zauważyłem, że te wojsko ukształtowało mój sposób myślenia, ukształtowało mnie takim, jakim jestem i nie żałuję tego, że poszedłem do wojska, że byłem w wojsku. Ponieważ dzięki temu, też między innymi dzięki temu, że poszedłem do wojska, jestem osobą szczęśliwą. Ponieważ mam, posiadam jakieś normy, a tych norm, tej dyscypliny, tych regulaminów, nie zawsze dla nas fajnych, tak? Bo nie zawsze, nie wszystko nam się podoba. Ale pewnych, pewne normy dostałem w tym wojsku, tak? Nauczyłem się ich i dzięki temu jestem po prostu osobą szczęśliwą. Taka jest prawda. Nie ma tego chaosu. W wojsku zauważcie, że wszystko jest poukładane, wszystko jest na swoim miejscu. Zarówno pod względem finansowym, ale również pod względem takich mamy prawa, mamy też obowiązki. Mamy pewne profity, tak? Ale no również liczymy się z tym, że również to jest służba. Służba to jest służba, to jest różnica. Służba, praca. To jest zasadnicza różnica. W wojsku jednakże, słuchajcie, wszystko jest poukładane poprzez to, że są, że wszystko jest uregulowane, napisane w postaci regulaminu, że wszystko jest, słuchajcie, są pewne procedury. Czyli je, jeżeli coś się stało, to procedura już jest gotowa. Jeżeli jest tak, to jest tak. Jeżeli tak, to tak. Dzięki temu, słuchajcie, jest porządek. Bo zauważcie, wcale nie jest łatwo utrzymać w dyscyplinie tysiące osób, tak? Każdy z nas jest inny, jak przychodzi z cywila, tak? Ma inne normy, które, inne wychowanie. Każdy ma innych rodziców. Każdy wszczepił w nas inne zasady. A wojsko po kilku latach, jeżeli my służymy w tym wojsku, to my mamy... Mm, ten nasz charakter jest ukształtowany bardzo dobrze. Dzięki temu my jesteśmy właśnie tacy odpowiedzialni. Dzięki temu my nabieramy pewnych cech, które nam się przy, później przydadzą nawet w życiu prywatnym, cywilnym.
Zauważyłem jedną rzecz również, że to, że jest dyscyplina, to jest bardzo dobrze. Dlaczego? Zauważcie, że dzięki tym rozwiązaniom, dzięki tym wartościom, bo tam jest przekazywane nam za darmo, całkowicie mamy za darmo, przekazywane jest mnóstwo różnych wartości. Nie chcę mówić górnolotnie tutaj znowu, ale znowu te wartości są na sztandarach wojskowych. I tyle, tyle powiem. Przez to my, słuchajcie, my nie jesteśmy osobami zagubionymi, które nie wiedzą, co zrobić ze swoim życiem. Przez to my zaczynamy dostrzegać wyższe wartości. Nie tylko pieniądze. A ile, a ile tej pensji, a ile tego? No nie. Są wartości wyższe, które, gdzie pieniądze to jest, to jest, to jest tylko wiadomo. Znaczy muszą być te pieniądze, tak? Musimy coś kupywać za coś i tak dalej. Jakaś... To musi być, ale to nie jest wartość główna, jaką powinniśmy się w mojej ocenie kierować. A zauważyłem w internecie jest dużo postów, gdzie głównie mówi się o pieniądzach. Co zrobić, żeby zostać milionerem? To są wszystko bzdury totalne. Ale dobra, to jest moje zdanie. W mojej ocenie jest wiele innych wartości. Życie ludzkie, tak? Yy, które są ważniejsze. Koleżeństwo nawet, przyjaźń, yy, dyscyplina. To wszystko, słuchajcie, są wartości wyższe. Odpowiedzialność za drugiego człowieka, odpowiedzialność, yy, no nie, znowu nie chcę mówić górnolotnie, odpowiedzialność za ojczyznę, bo nie wiem, może w wieku pięćdziesięciu lat mogę już coś, na coś takiego sobie pozwolić, tak? Ale nie mam takiego wykształcenia, więc tutaj nie będę się wymądrzał. W każdym razie, słuchajcie, to nie jest prawda, że tutaj wszystko powinniśmy te nasze decyzje osobiste, życiowe opierać tylko na pieniądzu. A ile ja z tego będę miał? To nie jest tak. To nie jest tak. To jest fikcja, słuchajcie. Człowiek nie jest szczęśliwy, jeżeli ma mnóstwo pieniędzy, a nie ma unormowanych jakichś zasad moralnych. Poza tym zauważyłem, słuchajcie, no ja mam pięćdziesiąt lat. Niektórzy moi koledzy już po prostu nie żyją. Byłem gdzieś tam na jakimś pogrzebie i zdaję sobie z tego sprawę, że tak naprawdę te pieniądze to, to nie ma takiej wartości. Są wyższe wartości. A tych wartości dowiemy się w wojsku, o tych wartościach. Dzięki temu będziemy mieli sens naszego życia. Sens naszego życia. Co jest moim celem w życiu? Co ja chcę osiągnąć? Czy może chcę właśnie chociaż tą jedną cegiełkę dołożyć do tego, żeby dalej ta Polska była taka, jaka jest. Czyli jest to Polska wolna, Polska, w której czujemy się bezpiecznie. Ja naprawdę bardzo się cieszę. Ja nigdzie więcej nie chcę mieszkać, tylko w Polsce. Ponieważ tu jestem szczęśliwy, tu czuję się bezpieczny.
Z różnych względów, ale to nie jest odcinek temu poświęcony. Pewnie każdy z nas odczuwa to, że jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy Polakami i dumni jesteśmy z tego, że przez wieki cały czas ta Polska jest. A dzięki komu ona jest? Dzięki nie tylko wojsku, ale dzięki ogólnie bohaterom, dzięki temu, dzięki tym wartościom, które przekazuje nam Wojsko Polskie. O, tak to powiem. Trudny to jest odcinek, ponieważ Wojsko Polskie, jak wy pójdziecie do Wojska Polskiego, to będziecie dalej przekazywać pewne wartości. Wartości wyższe, wartości wyższe, dzięki którym istnieje Polska, istnieje ojczyzna nasza, ukochana, tak? I dzięki temu my dalej będziemy mogli to, te wszystkie wyższe wartości przekazywać z pokolenia na pokolenie. Dzięki temu, mam nadzieję, moje dzieci będą równie bezpieczne i szczęśliwe w tym naszym kraju. No wiadomo, są różne potknięcia, ale główny cel jest najważniejszy. I to przekazuje wojsko. Wojsko jest bardzo potrzebne. Nie tylko wojsko, inne służby mundurowe są bardzo potrzebne. Bardzo potrzebne. I tutaj nie mówimy o tym, żeby czy to się spina finansowo. Tu nie o to chodzi. Tu jest cel wyższy. To nie musi się spinać finansowo. To nie jest jakaś firma prywatna. To ma po prostu być i działać, i funkcjonować. I czym więcej właśnie tych, namawiam was do tego, żeby pójść do tego wojska, z tego względu, żeby jak najwięcej osób przekazywało te wyższe wartości, których nauczycie się w wojsku, których ja się nauczyłem. Bo mając osiemnaście lat, to ja wiadomo o czym myślałem. O niczym, tak? O niczym. Głupoty same, tak? Zabawa trwa. Kąpanie się i, nie wiem, jedzenie truskawek, głupoty i tak dalej. Ale to jest prawa młodzieńcze, są takie, tak? Później człowiek w wieku troszkę starszym, teraz mam pięćdziesiąt lat, dopiero zauważyłem, co mi faktycznie dało wojsko. Cieszę się z tego, jestem dumny z tego, że jestem Polakiem. Przekazywane są, słuchajcie, bardzo wysokie wartości. To jest ważne w mojej ocenie. Może to czasami dla niektórych być cel życia. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że tym filmikiem tutaj komuś pomogłem. Zapraszam do subskrypcji, do oglądania kolejnych odcinków i do komentarzy. Co wy na ten temat sądzicie? Dziękuję za uwagę. Do widzenia.